Za ten dzisiejszy protest, gdzie hasło najgorszy dzień pokoju jest lepszy od najpiękniejszego dnia wojny jest uznawane za hasło nazistowskie. Mamy to w internecie napisane, że tu przyszli narodowcy i wygłaszają nazistowskie, faszystowskie teksty i sieją totalitarny ustrój wśród plażowiczów, wakacji.
O tak jest!
Chodź tutaj, synku, chodź tutaj do mikrofonu, bo tak jest.
Chodź, zapiszesz się na front.
Wybierasz się na wojnę, starcze! Wybierasz się na wojnę! Idź na wojnę! Idź, stary człowieku, na wojnę, a nie wysługuj się młodymi! I pokazujesz mi faka! Widzisz, na to cię stać, pederasto, prawda? Jesteś pederastą, pokazujesz mi fa- dwa faki! Jesteś podwójnym pederastą. Widzicie państwo, oto Polak! Oto Polak, który pewnie żył jak pasożyt przez całe życie. Na, na nieuprawnionych stanowiskach, pewnie przez układ polityczny. Oto Polak mówi, pokazuje mi faka, bo ja mówię, że najpierw najgorszy dzień pokoju jest lepszy od najpiękniejszego dnia wojny. On się z tym nie zgadza. On chce wojny.
A może robi świetny interes na wojnie?
I tacy ludzie, tacy ludzie popędzą na wojnę nie mnie, nie Marcina, nie tutaj was, ale młodych, młodych gówniarzy, szczeniaków popędzą na wojnę.
Sami też nie pojadą.
Bo młode ciała mają ginąć na wojnę, na wojnie. Tak jest ten świat skonstruowany. I tak jest ten świat skonstruowany, że my starzy, my starzy mamy święty obowiązek do tego nie dopuścić. Wszystkimi sposobami. Wszystkimi sposobami. I wtedy jak będziemy umierać, to będziemy umierać lekko, bo ten pederasta, który pokazał mi dwa faki, w momencie śmierci będzie wył z bólu. I ty też, i ty też, pederasto, który mi pokazujesz faka. Wybierasz się na wojnę? Zobaczcie, co się tutaj toczy. Happening polityczny. Wybierasz się na wojnę, chłopcze? A dlaczego się nie wybierasz na wojnę? Pokazujesz mi faka, bo ja się nie zgadzam na wojnę? A ty się wybierasz na wojnę, paniusiu? Wybierasz się na wojnę. Życzę ci, żeby ci na tej wojnie nogi urwało. Trochę szacunku, dziękuję ci, trochę szacunku do ludzi. Pokazujesz mi faka. Ja dziękuję ci, tak, dziękuję. Trochę szacunku do... Chodź, idziesz na wojnę? Idziesz na wojnę, Polaku? Powiedz mi, czy idziesz na wojnę? Idziesz na wojnę?
Idziesz na wojnę? Więcej. Ludzie, czy wy rozumiecie, rozumiecie to wydarzenie?
To jest właśnie tak.
Zobaczcie, co się dzieje. Ja mówię, najpiękniejszy dzień pokoju jest lepszy niż najpie- najgorszy dzień pokoju jest lepszy niż najpiękniejszy dzień wojny. A on mi mówi trochę szacunku. Ludzie, toczy się walka o naszą egzystencję. Nie ma czasu na piękne słowa i na niedomówienia.
To nasze życie!
Idzie człowiek, pokazuje mi faka za, za to hasło. Ja się go pytam, czy idziesz na wojnę. Drugi człowiek mówi, trochę szacunku. Czujecie tę schizofrenię? Trochę szacunku. Co powie matka chłopaka dziewiętnastoletniego? Przywiozą mu tego chłopaka bez głowy. I ona będzie obrażała polityków. To przez was mój syn zginął. A on im powie, trochę szacunku, kobieto. Trochę szacunku, bo ona im powie, wy gangsterzy, wy bandyci, wy sprawiliście piekło z mojego życia. A on powie, trochę szacunku, kobieto, trochę szacunku.
Masakra, no.
Ludzie, opamiętajcie się, opamiętajcie się. Jest czas powiedzieć nie. Jest czas powiedzieć nie. On żąda szacunku, pokazując mi faka. On żąda szacunku. I teraz zobaczcie, zawiesimy ten protest, skończymy go. I każdy, każdy z nas wróci do domu i stanie oko w oko z wydarzeniem historycznym. I będzie musiał podjąć decyzję. Czy zgodzi się, odprowadzi swoje dziecko z kwiatami, z muzyką wojskową na banderowski front, czyli na front państwa, które czci hitlerowca, bo Bandera był hitlerowcem. Czy powie nie? To są rzeczy ostateczne. To są rzeczy ostateczne, oby nas nie dotknęły, obyśmy nie musieli dokonywać tego wyboru.